Zawór sterowany ręcznie 5x2 przyciskiem. Parametry techniczne, budowa oraz zasada działania to temat dzisiejszego odcinka. Jeśli chodzi o parametry techniczne zaworu sterowanego ręcznie przyciskiem, no pierwszy i podstawowy, na który należałoby zwrócić uwagę, to na pewno temperatura jego pracy. Spotkałem się z tego typu zaworami pracującymi na dworze w ujemnych temperaturach. Można to zrobić, gdyż producent podaje zakres tych temperatur od minus 5 do plus 40 stopni. Jest jedna ważna rzecz, na którą należy zwrócić uwagę, to na pewno to, aby to powietrze było osuszone, żeby tutaj nie było odrobin wody, które mogą spowodować uszkodzenie samego zaworu. Kolejny z parametrów to ciśnienie pracy tego zaworu. Producent na samym zaworze graweruje nam zakres tych ciśnień, jest to 0 do 0,8 MPa, czyli inaczej do 8 bar. Nie potrzebujemy tutaj ciśnienia wstępnego, gdyż przesterowanie samego suwaka jest po prostu siłą mięśni. Kolejny z parametrów, na który należałoby zwrócić uwagę, to na pewno gwinty przyłączeniowe. Ten akurat tutaj przykład to zawór z gwintami 1/4 cala. Jedna ważna rzecz, tego typu małe zawory służą do sterowania również małymi siłownikami ze względu na przepływ, które mogą te <clears throat> zawory obsłużyć. No, w tych rozwiązaniach jest to między 600, 700, 800 litrów na minutę. Gdy damy duże siłowniki, no niestety nie będziemy w stanie jakby osiągnąć zadanej czy oczekiwanej prędkości, w zależności od tego, gdzie ten siłownik pracuje. Jest to temat za każdym razem do ustalenia. Kolejny z elementów, który może być różny, to na pewno kolory tych przycisków. To tutaj mamy wersję zieloną, występują również z przyciskami czerwonymi czy też czarnymi. W zależności od tego, gdzie te zawory będą montowane, możemy mieć zasilanie, czyli wyzwalanie siłownika oznaczone kolorem zielonym, powrót kolorem czarnym. I to na pewno jest dość istotne. I ostatni z parametrów, o których chciałbym powiedzieć, to jego tablicowe montowanie. Nie wiem, czy to można nazwać parametrem, natomiast tego typu zawory bardzo często nazywane są również zaworami tablicowymi, czyli możemy je montować w pulpitach. Mamy pulpity, na którym nam wystaje tylko sam zawór, cały korpus jest, że tak powiem, pod pulpitem sterującym i to na pewno ważna rzecz, bo z reguły te zawory są montowane właśnie w takiej wersji. Jeśli chodzi o zastosowanie i branże, w których te zawory występują, nie mamy tutaj żadnych ograniczeń, bo poczynając od szeroko pojętego przemysłu, w którym my jako AirCom działamy, mamy tutaj branżę spożywczą, branżę farmaceutyczną, branżę chemiczną, przemysł drzewny, przemysł meblarski, automotive. No nie ma praktycznie ograniczeń. Wszędzie tam, gdzie musimy wysterować jakiś układ, z reguły są to siłowniki pneumatyczne, tego typu zawory są wykonywane. Dodam jeszcze, na naszym kanale mamy film o zaworach sterowania dwuręcznego i tam też widać, że właśnie zawory z przyciskami są wykorzystywane do wysterowania właśnie tego zaworu sterowania dwuręcznego w trochę innej wersji, wersji 3x2. Ten zawór jest w wersji 5x2. Natomiast jakbyśmy tutaj się mocno uparli, pozaślepiali niektóre z tych otworów, ten zawór również możemy do tego wykorzystać. W części praktycznej pokażemy budowę zaworu sterowanego ręcznie przyciskiem. Pierwszy z elementów to przycisk. Przycisk składa się z korpusu plastikowego oraz z elementu wykonawczego, przez który to przycisk, element następuje praca samego zaworu. No bo przez wciśnięcie mechaniczne następuje przesunięcie suwaka tutaj w środku w korpusie zaworu. Przycisk ten składa się właśnie z korpusu plastikowego. Tutaj mamy dodatkowo nakrętkę oraz dystanse gumowe. Te dystanse gumowe służą do regulacji wysokości zamontowania samego przycisku w korpusie. Kolejna część to jest adapter, który to adapter służy nam do połączenia właśnie przycisku sterującego z samym zaworem. No, jest to kawałek wyprofilowanego elementu metalowego, w którym dodatkowo jeszcze oprócz samej obudowy i nakrętek, które, czy tam śrub, które to montują, nic więcej w sobie ten element nie zawiera. Kolejny z elementów to jest pokrywa przednia. Pokrywa przednia, tutaj muszę być ostrożny, gdyż zawór ten jest w wersji 5x2 z powrotem sprężyną. Musimy uważać, aby tutaj ta sprężyna, która właśnie cofa suwak w zaworze, nam nie wystrzeliła i gdzieś nie zginęła przy samym demontażu. Rozkręcamy pokrywę przednią i tutaj mamy <clears throat> element, który odpowiada za pracę jakby samego zaworu. Czyli teraz już jakby powiedzmy w przekroju, naciskając przycisk, następuje przesterowanie suwaka poprzez właśnie ten element prowadzący. On tutaj dodatkowo ma jeszcze wbudowaną sprężynę, aby no jakby zamortyzować samą pracę, aby gdzieś tam nie uszkadzać tego przy samej pracy, czyli mamy jedną sprężynę, drugą sprężynę w tym wodziku oraz trzecią sprężynę już w samym tłoczku. Kolejny z elementów to tłoczek. Tak jak w poprzednich filmach, które może mieli już Państwo okazję zobaczyć przy zaworze 5x2 elektromagnetycznym, który też demontowaliśmy i pokazywaliśmy na filmie. No tutaj mamy tłoczek, aluminiowy z uszczelnieniami NBR. Dodatkowo ten tłoczek jest jeszcze owiercany pod otwór na sprężynę. Jest to sprężyna mechaniczna, która odpowiada za powrót suwaka w korpusie, czyli przesterowanie zaworu. Kolejny z elementów to korpus. Mamy tutaj korpus w wykonaniu aluminiowym. Oczywiście te korpusy w innych zaworach innych producentów mogą być w wersji ze stali szlachetnych, mogą być stalowe, natomiast dzisiaj rzeczywiście w bardzo dużo przypadkach i wielu producentów stosuje korpusy aluminiowe, tak jak w naszym przypadku jest to zawór Pneuer w wersji, tak jak już mówiłem, 5x2 z przyłączami 1/4 cala, z sterowaniem mechanicznym przyciskiem, z powrotem sprężyną. Tak jak widzimy, mamy tutaj 5 otworów, 3 z nich to są otwory, które są otworami, które bezpośrednio jakby pracują w układzie pneumatycznym. W jedynkę mamy zasilanie, 2, 4 to są odbiorniki oraz te mniejsze otwory 5, 3 są to otwory, do których wkręcamy tłumiki. Bardzo często podkreślam w naszych filmach pracę tych tłumików, aby o tym nie zapominać, bo tak jak Państwo widzicie, są to bardzo drobne elementy. No tutaj przez te otwory może się coś dostać do środka i uszkodzić te uszczelki i wtedy przez to zawór będzie nam niepoprawnie działał. To tyle, jeśli chodzi o temat zaworu ręcznego sterowanego przyciskiem. Jeśli mielibyście jakieś dodatkowe pytania, na które chcielibyście uzyskać odpowiedzi, zapraszam do komentowania tego odcinka, do zadawania pytań i nie zapomnijcie o subskrybowaniu naszego kanału oraz zapraszam z tego miejsca również do odwiedzenia naszej bazy wiedzy, w której to bazie wiedzy dzielimy się nowinkami technicznymi.